Cześć! Natrafiłem dzisiaj na ciekawy komentarz, który zmotywował mnie do nagrania tego filmu. W tytule już wiecie, o co chodzi, ale nikt na YouTubie dobrze nie wytłumaczył, czym faktycznie są zapomogi dla przedsiębiorców, więc spróbuję ogarnąć ten temat dla Was teraz. Zobaczcie sobie na taki komentarz, który był na grupie Asbiro, czyli dla przedsiębiorców, którzy powinni być świadomi tego, czym są dopłaty, a jednak no różnie, różnie bywa. Szukam osoby, firmy, która ma doświadczenie w zgłaszaniu projektów do dotacji z PARP-u. Możecie kogoś polecić w tym temacie? To napisał Mateusz Juja, który zapewne jest nowy na Asbiro. Zatem, drogi Mateuszu, ja odradzam Ci wszelkich zapomóg, czyli wszelkich form państwowego wsparcia Twojego biznesu i wytłumaczę to kilkoma argumentami przynajmniej. Zacznę od samego PARP-u. Zatem PARP wspiera małych i średnich przedsiębiorców. Tak piszą na swojej stronie. Centrum Rozwoju Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Okej, no to można powiedzieć fajnie. Jeśli ktoś ma jakiś mały biznes, to PARP będzie go wspierał. Oczywiście oni wspierają także duże biznesy i mikro przedsiębiorstwa, ale skupiają się na małych i średnich przedsiębiorstwach. Sprawdźmy, bo tak ktoś mówi, o ja mam mały biznes, zaczynam, to pewnie główne wsparcie jest dla mnie. No, zobaczmy, zobaczmy. Małe i średnie przedsiębiorstwa, to jest akurat z Wikipedii, ale to jest definicja ustawowa. Małe i średnie przedsiębiorstwa to są od dwudziestu do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu pracowników. Czyli jeżeli zarabiasz tysiąc złotych na pracowniku, to znaczy, że to jest od dwudziestu tysięcy dochodu twojej firmy, zaczyna się główne wsparcie PARP-u. Czyli PARP wspiera przedsiębiorców, którzy są w klasie średniej albo wyżej. Nie mam na myśli klasy średniej takiej jak ten minister jakiś tam, który powiedział, że pięć tysięcy brutto to już jest klasa średnia. Nie, nie, nie. Mam na myśli prawdziwą klasę średnią. Taką, która może sobie pozwolić na wydatki ekstra i może myśleć w kategoriach czas kontra pieniądz, że lepiej wydać więcej pieniędzy, żeby pozbyć się jakiegoś problemu, który jest czasochłonny. Także e, zawsze przy wszystkich wsparciach tego typu, takich masowych, zawsze najbardziej będą korzystać duzi, zamożni, a ludzie, którzy naprawdę potrzebują pieniędzy, nie dostaną tego wsparcia. Ktoś, kto teraz wchodzi na rynek pracy i ma pomysły na biznes, on nie dostanie żadnych pieniędzy. To jest tylko dla ludzi zamożnych. No dobra, a skąd biorą się pieniądze w takim PARP-ie? Wszystkie zapomogi biorą się z podatków. Pytanie tylko, jaką drogę przemierzają. Albo to jest bardzo krótka droga, jak na przykład samorząd zbiera podatek i od razu robi jakąś zapomogę, albo zbiera Skarb Państwa, następnie przekazuje do Unii Europejskiej, Unia Europejska wyznacza jakiś budżet, przelewa z powrotem pieniądze, następnie w, na, na jakieś urzędy w ramach już danego kraju dysponują te pieniądze, robią jakieś konkursy, następnie mamy jeszcze jakieś firmy po drodze, które pomagają te konkursy wygrywać, więc taka zabawa. Tak czy siak wszystkie pieniądze pochodzą z podatków, nie może być inaczej. Także cały system zapomóg wygląda tak, Że zmusza się ludzi do płacenia pieniędzy. Tych ludzi, którzy zarabiają. Zmusza się, zabiera się im pieniądze pod przymusem, a następnie daje się innym przedsiębiorcom, oczywiście dobrowolnie, ale y, tylko tym, którzy wygrają konkurs. I teraz konkurs jest czym innym niż rynek. Na rynku jest tak, że masz sobie klientów, oni y, są y, chętni, żeby kupować twoje produkty i to jest rynek. To jest coś dobrego, gospodarka rośnie, jeżeli rynek y, się rozwija, naturalnie się rozwija, jak dywan. <laughs> A czym innym jest, jeżeli mamy konkurs, bo konkurs może wydawać się w teorii jakiś pomysł genialny, a w praktyce nikt nie chce z niego korzystać. I taki system może się utrzymywać dosyć długo. To znaczy nawet na rynku zdarza się tak, że jakaś spółka giełdowa bardzo długo korzysta z faktu, że ludzie wierzą w jakiś projekt, a później okazuje się, że ten projekt jest niestety zupełnie bez sensu. I takie rzeczy się zdarzały, takie bańki się zdarzały, od tulipanów po kryptowaluty. Cały czas można wymieniać. Zawsze będą, taka jest ludzka psychika. Natomiast dopłaty to jest usystematyzowane złe wydawanie pieniędzy. To jest jeden argument. Drugi jest taki, że budujesz w sobie mentalność żebraka. Co przez to rozumiem? Jeżeli masz normalną firmę, która zarabia uczciwie, to starasz się przedstawić ludziom siebie, to co robisz, swój produkt czy usługę w najlepszy możliwy sposób. Oczywiście można kłamać zawsze, ale nie o tym mówię. Mówię o tym, że starasz się pokazać walory, że ktoś później przyjdzie i zobaczy, a walory są takie, więc mi to pasuje, właśnie tych walorów szukam. I to jest coś dobrego, jeżeli to robisz. Wszędzie to jest. Nie tylko na rynku, ale też można powiedzieć, jak szukasz, nie, jesteś na randce, to starasz się pokazać siebie z jak najlepszej strony. To jest normalne. Natomiast zupełnie odwrotny proces jest w przypadku żebrania, gdzie starasz się pokazać siebie jako ofiarę losu. I wtedy im bardziej jesteś ofiarą, tym więcej pieniędzy dostajesz. I w przypadku zapomóg jest podobnie, dlatego że zgodnie z projektem, który się nazywa Jeremia, czy jakoś tak, nie wiem, mam trochę obrzydzenie do tego, ale jest taki projekt, to oni wybierają te projekty, które miałyby drogie finansowanie na rynku. I dlatego oni dostają te pieniądze. Czyli musisz pokazać, jak ci jest źle, że masz taki genialny pomysł. Jedyny problem to, że nikt nie chce ci pożyczyć na ten genialny pomysł pieniędzy i ty musisz teraz dopłatę złożyć. Więc rozumiesz, że to jest, to jest pokazanie siebie jako ofiary losu, że jestem taki pokrzywdzony przez ten zły rynek. A to nieprawda. Także budujesz w sobie taką mentalność i później ciężko ci wrócić do tego, żeby znowu pokazywać najlepsze strony, bo już przyzwyczajasz się do tego. Twoim biznesem jest, żeby pokazywać siebie z najgorszej strony. Nie mówię, że moralnie jest nagannym, żeby wdowa brała pieniądze od kogoś, no bo skoro w Piśmie Świętym jest napisane, żeby dawać pieniądze wdowom i, i ludziom, którzy potrzebują, no to znaczy, że oni też, to nie może być grzechem, że oni biorą. Natomiast jeżeli jesteś przedsiębiorcą i nie możesz dostawać, nie możesz samemu, bez tych dopłat, bez tych zapomóg, nie możesz robić biznesu, to go nie rób.